No to mamy 1 grudnia. Otwierasz pierwsze pole w swoim kalendarzu. Pierwszy, gdzie tu jest jedynka?
Jedynka. Tu jest.
Jedynka. Wyciągaj. Wyciągaj. Tak jak w zeszłym roku, tak w tym roku.
Mak!
Jak w zeszłym roku, tak w tym roku będziemy otwierać kalendarze adwentowe aż do Wigilii.
Uuu. Co my tu mamy z Maka?
Co?
Lip Conditioner Hydrant.
Conditioner.
Balsam do ust.
No, taki nawilżający balsam z Maka.
Jeszcze z Maka nic nie miałam.
No i super. To co teraz?
Teraz twoja kolej. No to teraz kolej Łukasza na jego...
Czekaj. <laughs> Nie wiem, co tu jest w tym kalendarzu. Się domyślam, bo Agata coś kupiła mi. Pytanie. Patrz, to jest posklejane. A, muszę to napocząć. Kto jest bardziej ciekawy tego, co ja dzisiaj otworzę? Ty czy ja? Wow! Patrz to! A to jest... O kurde. A to jest w takich opakowaniach. Dobra, no to dzisiaj jest pierwszy, tak?
No.
14.
Na dole masz, na samym dole masz.
A, tu jest. Tak jak podłużne, to trochę... <laughs> Co to może być? Ale to zleci? Tak, zleci. Ciekawe, co to... Okej. To jest chyba... Ja myślę, że to jest, słuchajcie, szczotka do włosów. Na 100% to jest szczotka do włosów. <laughs> Taka zasilona jakaś taka ta szczotka do włosów jest. O, widzisz, takie o. To, o. No, naprawdę, na pewno na 100%.
Może pokaż w ogóle, skąd jest ten kalendarz. Kurza łapka.
Co, że tak jakoś? Nie działa? Nie, jakieś ma, może fale podczerwone albo coś takiego? Nie wiem. Okej, coś bliżej niezidentyfikowanego w pierwszy dzień w kalendarzu od, to jest, się nazywa Per L'amour.
Perlamur. Pokaż.
Per L'amour, dobra, to jest ten kalendarz Per L'amour. Także jeżeli Per L'amour, jeżeli kogoś ciekawi, co jest w tych kalendarzach, no to jutro się dowiecie znowu, co jest w drugi dzień, pierwszy dzień, szczotka do włosów.
Perlamur.